Naturalny proces cyfryzacji biznesu postępuje od lat. Sprzyja temu rozwój technologii informatycznych i regulacje w prawie gospodarczym. Wprowadzenie jednolitego pliku kontrolnego to kolejny etap informatyzacji procesów na linii państwo-podatnik. Zobacz, jak przygotować się do e-kontroli. Według nowych regulacji firmy prowadzące księgi podatkowe i dowody księgowe elektronicznie muszą na życzenie Urzędu Skarbowego udostępnić dane finansowo-księgowe oraz handlowe w ujednoliconej formie elektronicznej. Jednolity plik kontrolny będzie przekazywany do urzędu elektronicznie lub na nośnikach danych. Struktura J P K zakłada objęcie siedmiu obszarów i dotyczy każdej procedury realizowanej przez organy podatkowe i organy kontroli skarbowej. Proces wprowadzania elektronicznych kontroli skarbowych przebiega etapowo. Od lipca dwa tysiące szesnastego roku obowiązek ten dotyczy tylko dużych podmiotów gospodarczych. Małe i średnie firmy mogą się stosować do tego rozporządzenia fakultatywnie aż do dnia pierwszego lipca dwa tysiące osiemnastego roku, kiedy ustawa obejmie już wszystkich przedsiębiorców. Dodatkowo trzynastego maja dwa tysiące szesnastego roku zostały uchwalone nowe przepisy, na podstawie których przedsiębiorcy będą musieli bez wezwania co miesiąc przesyłać dane z ewidencji sprzedaży i zakupu V A T w strukturze pliku J P K. Duzi przedsiębiorcy będą zobowiązani do przekazywania informacji za miesiące przypadające od pierwszego lipca dwa tysiące szesnastego roku, zaś małe i średnie firmy od pierwszego stycznia dwa tysiące siedemnastego roku. Mikroprzedsiębiorcy mają najwięcej czasu. Obowiązek ten obejmie ich od pierwszego stycznia dwa tysiące osiemnastego roku. Obowiązek dostosowania się do ustawy spoczywa na podatniku. Powinien on skontaktować się z dostawcą swojego systemu informatycznego i sprawdzić, czy planuje aktualizację pod J P K. Warto ustalić, czy i kiedy będzie dostępna aktualizacja i czy będzie się to wiązało z dodatkowymi kosztami. Użytkownicy systemu enova trzysta sześćdziesiąt pięć mogą być spokojni. Każda firma posiadająca aktualną licencję otrzyma funkcjonalność związaną z obsługą jednolitego pliku kontrolnego bezpłatnie. enova trzysta sześćdziesiąt pięć to gwarancja zgodności z obowiązującymi przepisami prawa, dlatego mechanizm generowania J P K dodany jest w standardzie. W przypadku, gdy firma pracuje na innym programie, którego dostawca nie planuje wprowadzenia takiej funkcjonalności, firma powinna zaplanować wymianę oprogramowania na taki, który umożliwi generowanie pliku J P K. Należy pamiętać, że proces ten wymaga czasu i nie należy go odkładać na ostatnią chwilę. Mając zaktualizowane oprogramowanie w zakresie J P K, możesz bezpiecznie i bez obaw realizować wymogi ustawy w zakresie przekazywania informacji w formie elektronicznej na żądanie organów kontroli skarbowej.
Enova trzysta sześćdziesiąt pięć. Zawsze zgodna z przepisami prawa. Dowiedz się więcej. w w w kropka enova trzysta sześćdziesiąt pięć kropka p l.